Witam, pozdrawiam. Dzisiaj zrobimy taką prezentację to, co zrobiłem w tym roku 2025. A że wiem, że już do końca roku nic mi nie dojdzie, to mogę już taką prezentację zrobić. Nowy rok 2025 zacząłem od budowy tego Gagarina. Model kartonowy wydawnictwa Answer. Robiłem go w wersji statecznej. I tu mamy go na makiecie. On teraz jest na dioramie kolejowej w kredensie. Za kibelkami stoi sobie Orlen. Kolejnym modelem to wagon Berlin Warszawa Express. Taki wagon marzyłem mieć. I sobie kupiłem. Skleiłem wersję jeżdżącą. Wydawnictwo Answer, model kartonowy. I tutaj mamy go sklejonego. Wersja jeżdżąca, bardzo, bardzo długi wagon jest. Elegancko. Tutaj zakup na giełdzie modeli kolejowych w Warszawie, na tym Muzeum Kolei Warszawa. To taki właśnie platforma i piętrusek. Także za wagon piętrowy dałem 25 zł, za platformę 30. Ale fajne, podoba mi się piętrus, to kupiłem, był tani. Tutaj taki wagon miałem, dostałem go od Macieja chyba, czy od Daniela, teraz nie pamiętam już tyle dostawałem. I postanowiłem sobie go przemalować i sobie go przemalowałem. Dokleiłem sobie kalkomanię i mam taki na świąteczny wagonik. Świąteczny, Boże Narodzenie. Taką aurę zimową zrobiłem sobie. Tutaj taką budę dorwałem za 30 zł. To... A czy budę? Tak, to była buda. Tak, to była buda, bo ja tutaj akurat te obudowy świąteczne zamieniam sobie. Zawsze na święta jeżdżam, a potem chowam je i zakładam oryginalne tam z Godzillą. Bo akurat podwozie jest wzięte i zrobiłem sobie taką świąteczną Ludmiłkę, można powiedzieć noworoczną. Zegarek, wszystko tutaj jest taka noworoczna, dlatego jest czarna, bo to w nocy, czyli noc wigilijna, czy tam noc sylwestrowa, Nowy Rok.
Tutaj dorwałem sobie taką Ludmiłkę, obudowę, ale on to jest po prostu... Dostałem tą obudowę, a ja wysłałem gościowi w zamian takie części jak kółka z zębatkami, zderzaki, bufory. To taka była wymiana, bo potrzebowałem właśnie, żeby sobie zrobić taką Ludmiłkę, wagon mieszkalny z Ludmiłki. Tutaj mamy tam kabinę, obudowę się ściąga się. I tu mamy, widzicie, umywalkę z lewej strony jest umywalka, wanna, tu jest sraczyk, kibel, ścianka, tam jest kuchnia, można powiedzieć, taka mała kuchnia w środku, tam jest przejście i tutaj jest taki salon, meble, tutaj jest taka figurki bzykające się, takie figurki bzykające się, stolik, krzesełka, meble, oddzielonka ściana i tutaj mamy, gdzie była druga strona sterownicza, no to tutaj dałem z lotu ptaka makietę kolejową. Co tak wydrukowałem po prostu z lotu ptaka makietę kolejową i dałem. To jest taki prywatny wagon sypialny, a czy wagon mieszkalny Monia. Panoramę sobie taką zrobiłem fikcyjną. Tutaj dostałem taki wagon od Przemka. Dzięki mu za to. A tutaj właśnie sobie kupiłem, bo mam tą stonkę sklejoną Polsatu ze Sklej Model. Mam sklejoną, akurat muszę zmienić sobie pozycję tutaj, bo coś mi tutaj obraz szwankuje. I tutaj mamy właśnie, bo chciałem sobie zrobić UFO. Widzicie, jak szwankuje coś. Telefon. UFO chciałem sobie zrobić, to zrobiłem sobie na bazie Sklej Model. Oczywiście wersja jeżdżąca, bez napędu. I takie UFO sobie wyszło. Takie UFO fajne. Także elegancko. Wersja jeżdżąca. Tak sobie pomalowałem, bo chciałem właśnie takie UFO mieć. Tak jest taka jedna tylko wyprodukowana, zdalnie sterowana lokomotywa. W hucie działa jakiś tam tatuaż z tego roku. Godzilla, którą powycinałem trochę i zrobiłem sobie dioramę morską. Są takie Godzille, które sobie zakupiłem za groszowe sprawy. Właśnie tą Godzillę przerobiłem na Gomeza. Tu jest Gomez. Potwór Gomez. Też akurat w tym filmie kostium Godzilli został przerobiony. Tutaj model Unit, taki zestaw tramwaj i autobus. To sobie właśnie skleiłem.
Tu mamy tramwaj na platformie kolejowej, jak widać, i autobus na platformie kolejowej. Będę musiał coś puścić, bo dawno nie jeździły. Turbostonka, czy jak można powiedzieć kiosk Intercity Model Unit, też wersja jeżdżąca, tylko bez napędu u mnie jest. I tak właśnie się prezentuje, sklejona. Doczepiam do innej lokomotywy i jeździ. Wersja jeżdżąca. Tutaj sobie kupiłem SU46041 plus BIPA. No to normalnie, że SU jest jako ostateczna. Bo akurat ta lokomotywa jakoś nie przypada mi do gustu, te SU całe. Ale kupiłem tylko dlatego, że była te piętrusy były. Bipę i mam sklejoną. To jest ze szmaty zrobiony ten fartuch. I mam fajną bipę. Tutaj sobie kupiłem to, bo potrzebowałem trochę tych części z tego ludzików. Także kampingi, o kampingi poskserowałem sobie. I kupiłem sobie właśnie drugi taki zestaw, bo mam oryginalnie sklejony cały ten zestaw, tylko wiadomo, że lokomotywę mam w dioramie, znaczy tam gdzie mam dioramę kolejową w kredensie, a to zrobiłem jeszcze jeden, powycinałem szybki i zrobiłem sobie taki prywatny wagon, skład mieszkalny, że powycinałem, wstawiłem szybki. Tu zrobiłem sobie na samym dole salon. Oglądamy film. Godzilla akurat jest, Telebim Godzilla. Także tutaj jest taki salon, tu mebelki są. Salon dla to ptaka. Siedzimy właśnie, te ludziki są właśnie z tego Extra Model, te kartonowe. I taki salon sobie zrobiłem na dole. A na samej górze zrobiłem sobie kuchnię, znaczy przepraszam, sypialnię. Salon, a do góry zrobiłem sobie sypialnię. Do góry mam sypialnię. Akurat z młodą sobie leżymy, też oglądamy film, też telebim jest. Foteliki, krzesełka. I tak to wygląda. Piętrowy wagon z wnętrzem, sypialnia i gościnny. Tutaj mamy akurat pokazane z góry. I tutaj wycinałem kolejny wagon sterowniczy.
A czy nie, to sterowniczy właśnie to jest ten sypialnia i gościnny, to jest ten sterowniczy właśnie. Tylko tutaj mi się źle, bo źle mi się przykleiły te szybki. Naciągnęło mi się wszystko. A tutaj jest ten wagon sterowniczy. A w tym drugim wagonie to zrobiłem sobie na samym dole basen. Zalane wszystko wodą, zrobiony jest basen, dół. Się kąpiemy. A do góry zrobiłem sobie kuchnię. Cała meblościanka, zlew, indukcja, tu lodówka, piekarnik i taka kuchnia zrobiona jest. Fikcyjne wagony. Ale zrobiłem sobie zestaw wagonów mieszkalnych na wczasy. Też kupiłem taką właśnie zestaw z Answera. Ja mam taki zestaw zrobiony w wersji jeżdżącej, kibelek, ale sklej model. Kupiłem ten sam, ale tym razem z Answer. Chciałem sprawdzić, czy się różni ze sklej model, ale można powiedzieć, że to są jedno i to samo, można powiedzieć. Taki wagon przeciąłem na pół. No, dostałem od Szymona, żeby po prostu wykorzystać go do tutaj, mam zrobiony wagon gospodarczy. Tu jest diorama morska zrobiona, makieta kolejowa. Tutaj są przejście, tam jest kible i tam jest agregaty prądotwórcze. I tu właśnie jest pantograf. Z jednej strony tylko, bo to jest przerobiony środkowy wagon na wagon gospodarczo-techniczny. Akumulatory, tutaj są agregaty i jak gdzieś się stoi przy sieci trakcyjnej, to po prostu to jest tylko do ładowania akumulatorów. I tak wygląda cały zestaw, bo jeszcze doszedł ten auto z kempingu, ale nyska. Tutaj jest cały zestaw, jeszcze doszedł wagon techniczny. Czy chyba, przepraszam, wagon bagażowy. To jest bagażowy wagon. Tak to wygląda cały zestaw taki. Dwie Ludmiłki ciągną. To jest taka platforma nyska z kampingiem. Jest moja, to sam zrobiłem. A to jest druk 3D z GPM-u. I to jest wagon bagażowy właśnie. Wagon bagażowy, taki cały taki zestaw. Tu jest ten Godzilla. Tu jest kolejna Ludmiłka, którą dorwałem i sobie przerobiłem właśnie na Ludmiłkę do tego składu mieszkalnego. Czyli tutaj mamy Godzilla i Push-Pull i Koleje Mazowieckie. Na bazie Kolei Mazowieckich, prywatna lokomotywa. I tutaj mamy Godzilla akurat. To jest na urodziny samodrząki.
TGW piętrowy i kolejna obudowa, którą dorwałem, też chyba za 30 zł, bardzo tanio. Albo nawet chyba nie, nawet za 20 chyba. I nie, chyba go od kolegi chyba dostałem. Tak, tą budę dostałem od kolegi. Za darmo ją dostałem. Po to, żeby sobie zrobić właśnie taką Ludmiłę też na święta, Merry Christmas z Mikołajami. Także mam trzy lokomotywy świąteczne, także w tym roku na święta będzie co puszczać. A tutaj właśnie miałem taki silnik od Szymona. Został naprawiony przez Daniela i jeździło mi to. Tylko nie wiedziałem, co z tym zrobić, bo żadnej budy nie mogłem znaleźć. No to kupiłem sobie taką TKT48, żeby jakieś części sobie pozbierać, z niej powycinać i takie coś sobie stworzyć fikcyjnego. To jest tylko stworzone fikcyjne do zabawy, taki świąteczny parowozik. Tutaj jest stara lokomotywa z EZT, chyba w 2018 roku, albo nie, w 2019 roku Daniel mi zrobił układ jezdny do tej lokomotywy, do tego EZT, tylko on mi się spierdzielił, bo oklejałem to tym. W środku wszystko jest włożone, nawet powycinane na ten jest styropian. Jak ja kleiłem betaprenem, to by się to po prostu sfalowało trochę, nieładnie wyglądało, za duże odstępy były. No ale jeździło mi to, układ jezdny ze sklejki, samoróbka, silnik DVD, zębatki DVD, jeździło mi to jakiś czas, ale zdecydowałem się to rozebrać. Ten układ jezdny, który był po prostu z napędem, tamten człon, ten pierwszy, to posłużył do budowy Rumuna z Buda 3D, a te dwa właśnie podwozia wykorzystałem do wagonów piętrowych Kolei Mazowieckie kartonowe. <clears throat> I to właśnie tak pokazałem, bo układ jezdny wzięty był właśnie do tego Rumuna, to właśnie jest układ jezdny samoróbka. Także u mnie on jeździł, potem dałem go do piwnicy, a potem budę dałem kumplowi, a mi dał EP09, co teraz jeździ. I ten układ jezdny po prostu też postanowiłem sobie go wykorzystać. Rozebrałem to wszystko, ten układ jezdny to jest samoróbka ze sklejki zrobione, silnik DVD, zębatki i jest dany do tego BR215. To jest malowanie Daniela. Ja mu kiedyś wysłałem tą podwozie, żeby mi naprawił. To dostałem to od Cezarego. Była czerwona. Daniel mi układ jezdny w tej Mechano, bo to była Mechano, naprawił. Ja sobie po prostu podwozie wykorzystałem do ET42.
A Daniel tak pomalował, bo mu się nudziło, to tak sobie pomalował i nawet fajnie, bo teraz u mnie jeździ takie ciepłowata, fajna lokomotywa. No i tutaj jest zakończenie tego roku 2025 EP 09023 od kolegi Jacka. Ja właśnie Jackowi wysłałem tą budę Rumuna, obudowę, bo tak była w piwnicy, się nim nie bawiłem, a dał mi właśnie tą właśnie elektrowozika EP09. I kończymy na tym, więcej nie było w tym roku. Tutaj mam właśnie takie te, porobiłem sobie takie zdjęcia, które dałem na Facebooka. U góry jest dawca, a na dole potem to z tego zostało zrobione. Ja tak sobie takie zdjęcia właśnie robię co roku. To, co była przeróbka, na dole jest to oryginał, z czego to było robione. Góra była dawca, na dole jest zrobione, nie? To takie prawdziwe zdjęcie, które sobie tam wrzuciłem do tego. To właśnie Godzilla przerobiona na Gomesa. Tu właśnie ta Godzilla, co jest, była powycinana i zrobiona jest właśnie taka diorama morska. A tutaj właśnie mamy dawca i oryginał. Dawca i co z niego wyszło. Dawca, co z niego wyszło. Tu jest właśnie też Godzilla, która została też powycinana trochę nogi. I mamy dioramę morską. I tu właśnie jest to i to już jest koniec. A tutaj dioramy morskie, to co jest na makiecie, to jest akurat na makiecie tej na samym dole, jako pomnik poległym marynarzom II wojny światowej. To są pozostałości z 2006 roku w tym modele. Cztery sztuki mi zostały: Orzeł, Wicher, Burza i Auragan, samoróbka z fikcyjnym malowaniu. Tu jest Wicher i ORP Orzeł. Niszczyciel jest Wicher i okręt podwodny Orzeł. Tu sobie zrobiłem takie akwarium. Do góry jest wrak, znaczy na dole jest wrak ORP Orzeł, do góry przypływa jaszcząb, podwodny jaszcząb. Tutaj sobie tak zrobiłem, chciałem właśnie mieć taką dioramę morską z czterema armatami Laskowskiego. Tam są też wystrugane wąskotorówki za tymi drzewami, latarnia morska i sęp, ryś i żbik, okręty podwodne, polskie okręty podwodne. Kolejna diorama morska to jest ORP Uragan i okręt podwodny, który się wynurza, ORP Wilk.
ORP Burza U-96 przypływa, tutaj widać peryskop z lotu ptaka, widać trochę sylwetki, a tutaj U-606 w powietrze wylatuje. Tutaj jest akurat grom pod Narwikiem, dostał bombami. Tu jest jaja morska, która jest na antresoli, gdzie jestem, do góry. Wicher, Gryf i Podhalanin, tak jak mówiłem, są tutaj do góry akurat. Na antresoli tu śpię, to mogę sobie na to zaglądać. Mam zdjęcie porobione. Tu jest ta, ona jest na szafie, tam mamy w pokoju. Błyskawica, Burza, Grom 2, Wicher 2 i Warszawa. Port, Ciupka. Tutaj to jest akurat na działce w altanie. Letki krążownik ORP Dragon, niszczyciel ORP Garland i idące w zanurzenie ORP Dzik i ORP Sokół. To jest właśnie ta diorama morska Godzilla, Katalina, niszczyciel Wart i krążownik podwodny I-16. To jest akurat w piwnicy. Florian, okręt kartonowy i tutaj mamy kartonowy strażacki, też coś zrobiłem w tym roku. To jest na tej środkowej dioramie morskiej, na tym morze. Znaczy na środkowej tej makiecie kolejowej chciałem powiedzieć. To jest też na działce lekki krążownik ORP Konrad i kanonierka PGM-17. I tu mamy U-bota U-154, ucieczka pod wodę i ścigający go ścigacze S1, S2, S3, S4, ścigacze artyleryjskie. Tu jest taka fajna diorama, złomowanie ORP Burza. Tutaj mamy też pociąg, spalinówki, dwie spalinóweczki, tu jedna, tu wagoniki, żurawiki, budynek. To jest taki fajna dioramka morska, bardzo piękna. Złomowanie ORP Burza. Rozbieranie, złomowanie żurawiki z GPM-u. Skala 1:160 chyba. O, to jest 1:160. Tutaj jest diorama morska, fregata rakietowa Safrik i Godzilla. No i tu jest najnowsza diorama morska, lotniskowiec USS Hornet CV-8 i z rajdu Duitla na pokładzie 16 bombowców B-25B Mitchell. I tak zakończyliśmy, bo te dioramy morskie jeszcze będą, ale jeżeli chodzi o tabor kolejowy, to już zakończyłem rok 2025, ponieważ tą lokomotywę, co mam EP40, będę kleił dopiero w styczniu 2026. Taki mam plan.
Bo teraz właśnie chcę ten nowy rok zacząć właśnie z lokomotywą, a teraz to na razie mam bakstyla na okręty wojenne. No to na razie. Cześć.